Witam Państwa dwudziestego szóstego lipca w niedzielę rano. Krótki komunikat, niedobry. Kto z Państwa oglądał moje filmiki z lipca, zauważył, że no, kraczę jak ta wrona, że grozi nam drugi lockdown. Cytowałem globalistę Jacques'a Attali, który pouczał premiera Francji, że ukierunkowane działania nie wystarczą i że być może potrzebny będzie lockdown generalny. Obecnie obserwujemy, no powiedzmy, niegeneralne czy lokalne lockdowny w Europie, w Ameryce, w Australii. Lockdowny, czyli zamknięcia różnych rzeczy, terenów. One są możliwe w różnych kategoriach, tak? Można zamknąć jakiś obszar, można zamknąć branżę gospodarki, można zamknąć grupę ludzi według różnych kryteriów. <clears throat> Nie czas teraz wchodzić w szczegóły. W ostatnim swoim filmiku na Masny Kryzys Szoł polecałem Państwu pomysł listu otwartego do naszych władz, ażeby tego drugiego lockdownu nie wprowadzać. Dostałem trochę dobrych rad, trochę mniej dobrych, ale w ogóle mało tych rad dostałem, co z tym listem zrobić. Jeżeli chodzi o treść, nic nie dostałem. Proszę łaskawie zajrzeć tam i przeczytać, poprawić, podzielić zdania na krótsze, dodać, ująć. Teraz jednak chciałbym powiedzieć, że ten, ta, to prawdopodobieństwo lockdownu w skali ponadnarodowej rośnie. Presja ze strony mediów jest bardzo duża. Ja byłem dziennikarzem przez wiele lat, wiem, jak to działa. Nie ma czegoś takiego jak niezależne media. Wszystkie są zależne. Nawet ten mój vlog, w którym nie pobieram pieniędzy od YouTube'a za reklamy, jestem zatem niezależny od YouTube'a, nie pobieram też żadnych datków od państwa, więc jestem, można powiedzieć, niezależny od państwa. No jest, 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 on jest bardzo niezależny, ale jest w tym sensie zależny, że jego popularność jest zależna od zewnętrznych czynników. Mam w szczytowym momencie jedenaście tysięcy kliknięć, a to jest bardzo mało przecież w skali blogosfery internetowej, więc myślę, że jestem chociażby od tego uzależniony, nawet ja, chociaż mówię niezależnie to, co myślę, nawet ja jestem uzależniony od od różnych uwarunkowań zewnętrznych. No oczywiście takie media jak Gazeta Wyborcza, Super Express, zupełnie innej beczki, zupełnie innej parafii, różne telewizje, które u nas działają, to wszystko przecież są media całkowicie uzależnione od bardzo poważnych, globalnych czy poniżej globalnych grup interesu. A zatem jeżeli oni trąbią, że jest bardzo źle i że epidemia wraca, to jest oczywiście kłamstwo. To, że to jest kłamstwo, postaram się wykazać być może tutaj, może w mediach narodowych, czytając fragmenty książki doktora Sucharita Bhakdiego, Niemca wbrew pozorom, książki Koronawirus, Koronawirus Fałszywy Alarm, która niedługo wyjdzie po polsku, jak mniemam, chociażby czyta, czytając albo streszczając. W każdym razie jest to kłamstwo. Na razie na tym pozostańmy, przy tym zostańmy. Zakażenia wykryte niepewnymi testami, zakażenia w skali kilkaset czy tysiąc dziennie są rzeczą normalną w sierpniu, bo wtedy właśnie wracają grypy. Wszystkie grypy, to nie jest grypa oczywiście, ale jest podobne, podobny mechanizm. Wszystkie grypy wracają, grypy, które są charakterystyczne dla sezonu zimowego, dla przedwiośnia, wracają w sierpniu z odbicia. Zakażeń jest więcej, ale na pewno statystyki, autentyczne statystyki zgonu nie wykażą, nie wykażą, żeby w Polsce przybyło zgonów w sierpniu. A jeżeli przy nas przybędzie, no to nie będzie to skala, która by mówiła o jakiejś autentycznej epidemii w sensie tego słowa, w tym znaczeniu tego słowa, jakie obowiązywało przed dwa tysiące dziewiątym rokiem. Bo epidemia powinna być śmiertelna. To jest epidemia. Epidemia w, w sensie nowoczesnym, jak czytamy na polskiej Wikipedii, jest to yy, wiele zdarzeń, oznaczy, yy, zaraz, tam jak tak, to tam, nie pamiętam teraz, a to zrobimy z tego osobną, osobną pogadankę. Natomiast nie, nie wystarczą nawet zakażenia i zachorowania. Epidemią mogą być inne zjawiska zdrowotne. O, czy jak jest dużo jakichś zjawisk zdrowotnych, nie wiadomo jakich, to według polskiej Wikipedii, a niestety boję się, że była, była tworzona przez polskich epidemiologów, to już jest epidemia. No, zatem epidemię można u nas ogłosić z dowolnego powodu i dlatego właśnie rząd pisowski przy pomocy opozycji rzekomo totalnej wymyślił stan epidemii, który jest pozakonstytucyjny, jest wręcz niekonstytucyjny i który pozwala ograniczać nasze wolności, nasze normalne życie, uderzyć w gospodarkę z byle powodu, a nawet bez powodu. A więc wróćmy do sprawy rzekomo powracającej pandemii. Otóż nie ma pandemii i ona nie powróci, bo ta tak zwana druga fala to już będzie trochę inny wirus zmutowany, czy w ogóle różne wirusy, bo one już mutują przecież od, od wiosny. Lockdown nie był potrzebny na wiosnę nigdzie, nigdzie nie przyniósł dobrych efektów. Zawsze korzyści były, jeżeli były, znacznie mniejsze od szkód, ogromne były szkody.
Tam, gdzie nie było lockdownu, wyniki, jeżeli chodzi o śmiertelność czy zachorowania, nie były absolutnie gorsze niż w krajach, gdzie były lockdowny. I jest on niepotrzebny. Lockdown jest niepotrzebny. Obostrzenia również są niepotrzebne. Będzie, jak widzimy już po panice w mediach, będzie wielka presja ze strony środowisk ponadnarodowych, międzynarodowych, tej mafii, tej oligarchii. Będzie presja na polski rząd. I jest, są dwie nadzieje. Jedna nadzieja większa, że PiS, partia, partia kaczystów tak zwana, jest zajęta po pierwsze rekonstrukcją rządu, a po drugie jest zajęta kongresem, który ma wyłonić władzę partii na wszystkich szczeblach. I to wszystko ma być na jesieni, więc na razie nie mają do tego głowy, żeby wprowadzać drugi lockdown, ale jeżeli presja będzie bardzo silna, jeżeli lockdown zostanie wprowadzony w Niemczech i we Francji, na co się zanosi, to presja będzie tak silna, że dowolny Morawiecki, Kaczyński, który nic nie rozumie, nowy minister zdrowia, być może już dowolny, pan Karczewski albo pan inny, dowolny lekarz, oczywiście w ramach przymusu lekarskiego, bo lekarze są, należą do korporacji i są bardzo uzależnieni od władz tej korporacji, a zatem, że ten nieszczęsny lockdown zostanie jednak u nas wprowadzony. Musimy temu, naprawdę musimy temu zapobiec, bo to grozi ruiną polskiej gospodarki. I tyle na dziś. Kolejne pomysły, no ja będę wrzucał tutaj, ale proszę Państwa również o to, żebyście i Wy wrzucali. Jest mój profil na Facebooku, moja strona na Facebooku, Marcin Masny. Jest również, są również inne możliwości, są komentarze tutaj, są komentarze pod moimi programami w mediach narodowych, pod filmami, pod rozmowami z Krzysztofem Łukszą w telewizji w Realu dwadzieścia cztery. Bardzo proszę o reakcje merytoryczne, niekoniecznie hejterskie, właśnie raczej, i niekoniecznie pochwalne, tylko właśnie merytoryczne. Dziękuję Państwu bardzo.